Hejka, e, słuchajcie, a propos moich e, ostatnio dosyć częstych wizyt e, w Empiku w Galerii Łódzkiej, myślałem, że pokazałem już w miarę wszystko, co tu można znaleźć, natomiast dostałem info, że przegapiłem jeszcze półkę z figurkami, które się nazywają Funko Pop, Funko Pop, jakoś w, tym, w, ten, w tą stronę. Nie jestem w temacie, ale zaraz idę ich szukać.
Mamy Ahsokę, no to jakiś Pokémon i dwie figurki Boby Fetta. Tutaj cena to sześćdziesiąt pięć zeta, ale to chyba nie ta półka, nie o to chodziło. O, to chyba jest to. O, różowa Leia, siedemdziesiąt złotych. No tu figurki, sporo tego jest. W trzech rzędach stoją jedne za drugimi. Tu kolejne Star Warsy, tu jeszcze kolejne. No jest tego, jest w czym wybierać. Tu gdzieś Chewbacca na górze mignął. O, zbrojmistrzyni. No myślę, że każdy tutaj by coś dla siebie znalazł. Natomiast moją uwagę przykuła ta różowa Leia. Nie wiem, czy sobie jej nie sprawię. To tyle.